Te algorytmy dzisiaj przedstawimy dwojako. Pierwszym sposobem przedstawienia algorytmów będą modele numeryczne głowy człowieka, mózgu człowieka. I tam zastosujemy algorytmy, które są tak naprawdę takimi klasycznymi, historycznymi algorytmami opartymi o metody numeryczne. Natomiast drugie, równie ciekawe, a teraz o wiele bardziej pożądane w nauce, to są algorytmy oparte o metodach sztucznej inteligencji, uczenia maszynowego. I my dzisiaj właśnie zaprezentujemy biomechanikę urazów z jednej strony, a z drugiej incydenty naczyniowe przy użyciu właśnie tych dwóch podejść do algorytmów numerycznych. Mamy do dyspozycji ogromną liczbę danych obecnie, których nam brakowało 10-15 lat temu, a z drugiej strony mamy też potężne komputery i algorytmy obliczeniowe, które właśnie te dane potrafią przeanalizować i z tej czarnej skrzynki dostajemy informacje, których byśmy nie byli w stanie nawet siedząc od rana do wieczora manualnie albo liniowo przeliczyć. Dobrze uporządkowane dane i też dobry zespół, który te dane uporządkuje, jest w stanie przekazać te informacje na przykład potencjalnym pacjentom, więc nie tylko produkujemy coś, co jest jakimś algorytmem albo jakąś aplikacją, ale również czymś, co może w przyszłości pomóc, albo już nawet na tym etapie pomaga na przykład producentom kasków albo producentom poduszek gazowych dla dzieci.
Jeśli chodzi o sztuczną inteligencję, to tak naprawdę największym wyzwaniem jest zrozumienie problemu, z którym się mierzymy, a wiadomo, w medycynie to jest bardzo trudne jakby wejść w tą rolę, a jeszcze napisać program, który tak naprawdę zrobi to trochę za nas. I to jest chyba to, co jest najbardziej ekscytujące, że tworzymy program, który częściowo potrafi odpowiedzieć na te trudne pytania, które często dla lekarza nie są aż takie oczywiste. To maszyna będzie podejmowała decyzję, która, no, owszem, weryfikowana przez lekarza, będzie potrafiła wspomóc diagnostykę medyczną.
Wcześniej na przykład w medycynie był jeden, dwa nowe innowacje w roku, wynalazka penicyliny na przykład. Dzisiaj mamy w trakcie jednego tygodnia kilka nowych leków i preparatów, także sytuacja jest taka, że akceleruje to tak jak wszystko, tak jak samo siebie życie akceleruje, tak akceleruje i medycyna, innowacje.